Cześć dziewczynki i chłopcy, jest lipiec 2014, witam Was znowu. Jesteśmy w tak zwanym make-upie, to ja, Marzena Sztuka, plotkara. To jest Karolinka, która robi mnie teraz na piękną. Mam tylko trochę lewe oko zrobione. To jest przecudna Jolasia, która ma teraz poprawiany makijaż. Proszę bardzo, Jolaśka. To jedno oko malowane i tak wygląda nasza praca. A drugim okiem, który może otwierać, uczy się tekstu, który musi zaraz zagrać. Gramy w nowym obiekcie, to znaczy nie, obiekt nie jest stary, ale wcześniej pracowała tu ekipa o pierwszej miłości głównie, a my graliśmy i to, co widzieliście w poprzednich odcinkach, to była mała hala tak zwana. Kiedy zaczynaliśmy Kiepskich 15 lat temu, w ogóle na Podwalu we Wrocławiu, to ta hala jeszcze nie istniała mała. Nie istniała duża na pewno, to była tylko jedna dziura w ziemi, wykopaliska. Potem przenieśliśmy się do małej hali, pracowaliśmy w małej. Jak mała była skończona, to zaczęła być budowana duża hala. Po tej dużej hali wielkiej i jadłodajni, już Was oprowadzałam, ale teraz pokażę Wam ten nasz nowy plan. Bo gramy też w dziwnym miejscu, bo w miejscu, gdzie kiedyś była grana galeria, taki serial. Na razie będę się domalowywać, potem będę ładnie wyglądać. Cześć Wam. Słuchajcie, Karolina oczywiście krzyczy, jak wszyscy tutaj, których napadaliśmy. Nie, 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 oni są tacy cwani. Jak my wychodzimy przed kamerę, to im się wydaje, że to jest jakaś głupia zabawa. Karolina, pokazuj się tutaj. Ona krzyczy, że nie, nie. Karolinka pracuje z nami w tej sesji, pracowała w poprzednich sesjach też. A teraz w związku z tym, że miała małą dziurę w pracy, to nas zaszczyciła. I teraz właśnie Karolinka głównie zajmuje się moim makijażem, tak?
Tak, zgadza się.
Gdzie się lepiej pracuje? Z innymi ekipami czy ze mną?
No z tobą, Marzenka. Ale z tamtymi też cudownie, a z Marzeną się pracuje wyśmienicie. Także jest idealna do współpracy. Jest kochana.
Wymusiłam.
<laughs>
Widać, że jestem większa od niej, więc wymusiłam po prostu.
Nie.
Tutaj pokaż po prostu, ile tego wszystkiego musi być.
O Jezu, tutaj
Żeby z tych potworków, jakimi się wszystkie baby, wszyscy faceci budzą o 6, 7 rano, zrobić takie fajne dziewuchy i takich fajnych facetów, jakich oglądacie w telewizji.
jest tego mnóstwo, także
Tutaj zobaczcie jeszcze potem, zobaczycie, bo usłyszeć tego nie usłyszycie, jak z takiej sieczki można zrobić piękną fryzurę. A to jest drugie stanowisko, zobaczcie, jak to wygląda. To nie jest pobojowisko, to jest początek pracy. One potem to sprzątają, ale już tu siedzieli aktorzy, aktorki i to jest tylko takie małe pomieszczenie. No, nas, stałych aktorów jest dużo, ale jeszcze dzisiaj ilu było statystów?
O Jezu, chyba z 20.
Wcześniej? Już 20 osób było malowanych. Czyli to się wydaje tak, że my tutaj siedzimy, tutaj palimy papieroski, one coś tam mazną sobie, to jest ciężka praca. Ale dlatego tak się tak dziewczyna pracy, proszę tutaj spanoramować budki w ogóle. Tak dziewczyna pracy wygląda, jak zarabia w filmie, bo w filmie tak się zarabia, ale to tylko make-upistki. Na razie muszę się domalować.
Pa!
Teraz to już jest tylko jeszcze połowa roboty. To jest Marta, to jest Marta. Marta zawsze robi z tego mojego siana włosy, że wyglądam tak, jakby to była moja peruka, ale to nie jest peruka, to są moje prawdziwe. Martusia, jedziemy. Kocham, jak mnie szarpie. Tylko nie chce się ze mną całować w usta, małpa. Ja wiem, że wiele kobiet zazdrościłoby tego, że przychodzą rano o godzinie 7, 8 i są za każdym razem tak robione. Uwierzcie mi, że czasem się ma na to ochotę, ale czasem ma ochotę właśnie tylko umyć włosy i nie być tak szarpaną. Wiem, że dziewczyny robią to świetnie, ale czasem można byłoby mieć tego dosyć. Chyba że ktoś ma opcję taką odjazdu na swój wygląd. No oczywiście grzywka mi wzrosła, oczu nie widać, ale może dodam. Słuchaj Marta, może dobrze, że pół twarzy jest zasłoniętej, to nie będzie widać tych worów pod oczami.
Panie Jurku, a pan wie, że po operacji złego to nie wolno tak nogi trzymać cały nogę? Nie wolno, naprawdę.
Narodziny Wenus. Co z tego, jak do pierwszej sceny i tak będę musiała mieć założone wałki. Drodzy panowie, nie oczekujcie od swoich partnerek, że budzą się o 7, nie oczekujcie, że będą wyglądały tak o 7 rano wstając z łóżka. Bo w tej chwili spędziłam tutaj, Karolina mnie malowała, Marta teraz mnie czesze, prawie godzinę. To jest dzień w dzień. Więc jak zaczynam zdjęcia bardzo wcześnie, to dziewczyny muszą u siebie z domu zrywać się. O której, Marta, wyjeżdżasz z domu? O 6?
Nie, o 6:30 wstaję.
O 6:30 wstaję, no to na 7 musi być tutaj, to wszystko już musi być przygotowane. A potem codziennie takie czesanie, no ładnie się wygląda. Ja bym nie chodziła na taką godzinę do fryzjera, na pewno. A to jest po prostu ciężka praca i dziewczyny, która maluje, i dziewczyny, które czeszą i też malują, żeby po prostu wyglądać w ten sposób jak na ekranie. Telewizja kłamie i jeszcze tony lakierów, których nie można wyczesać. Dziękuję. W oko mi tu znajdzie. Nie ma za co. Do dupy nareszcie stąd wychodzę. Koniec na razie.
Rzęsy.
Koniec znania.
Rzęsy jeszcze! Jeszcze rzęsy, bo jestem bez rzęs. Mam tylko na biało takim przedłużaczem pomalowane. Także to piękno w telewizorze, w tych reklamach to jest wszystko oszustwo. Mówię wam. Maluję rzęsy.
Jesteś taki zadbany, tak ładnie wyglądasz zawsze, Tomuś. Nie każdy tak ładnie wygląda jak ty.
Zadbany to nie laluś.
Ale to kto to jest zadbany?
Nawet nie jestem metroseksualistą w żadnym wypadku.
Pogrążasz się.
Ale dlaczego?
No właśnie, ja szukałem drucika, po co ty
Będzie, ale właśnie, ale wiesz co, dlatego, że jak się zaczynasz tłumaczyć, to się pogrążysz jeszcze bardziej.
Tak?
Nie, po prostu masz dobrze ostrzyżoną...
Odejdę w ciszy po prostu.
Nie, dziewczyny, no ale powiedz ci, jest po prostu zadbany, masz zrobioną fryzurę, grzywka z jednej strony i to się nazywa trochę metroseksualne.
Po prostu jesteś zadbany. Tak. Nie śmierdzi.
Tak?
Przedstaw się ładnie, to dziewczynki i chłopcy na fanpage'u cię zostawią, ale powiedz, że tu nie sprzątasz, że nie czeszesz chłopców ani dziewczynek, tylko robisz, co robisz, Tomek, no?
Ja się wstydzę. No nie. Jestem technicznym od sprzętu.
No.
Od jakiego sprzętu?
Zadbanym technicznym od sprzętu.
O, proszę bardzo. Tak wyglądają zadbani technicznie od sprzętu w ATM-ie.
Powinni przed kamerą.
Uśmiechnij się ładnie, proszę, jakiś ząb. Własne zęby, czyste, wymyte, białe.
Lepiej uciekaj.
Zadbane.
Mówią, że ci fizyczni to zawsze tacy beznadziejni.
Uciekam.
Proszę pokazać kolegę z tyłu, jaka koszulka. Proszę, ucieka, ucieka, ucieka. <laughs> Super.
Ja tylko chciałem wyruszyć.
Dobra, bo ja na razie mam tylko jedno oko umalowane. Jedno oko sobie namalowałam.
Przepraszam.
I to jeszcze...
Marta, chowaj spirytus.
A właśnie, słuchajcie. To jest w ogóle numer. Bo tego nie sfilmowałeś. Tu stoi, nie będę firmować, czyj to jest, spirytus. Marta, wytłumacz, dlaczego tu stoi pół litra spirytusu? Żeby nie, znaczy, myślę, sobie pomyśleć, że skoro pracujemy tak ciężko, to musimy się posilać. I nie jest to spirytus techniczny, jest to spirytus spożywczy. Czyli wytłumacz fachowo. Marta, do czego używasz spirytusu?
Do różnych rzeczy.
No bardzo różnych rzeczy. Słuchaj, to ogląda młodzież.
Czasami się przydaje.
Czasami się przydaje, ale wiesz, to nie będzie puszczane, to puszczane jest w różnych porach, bo ludzie sobie otwierają tą naszą stronę, kiedy chcą. To teraz już na poważnie zupełnie. Bo ludzie są ciekawi, po co coś takiego znajduje się w charakteryzatorni.
Na przykład do mycia klejów Mastix.
A po co jest klej? Co to jest mastix?
Mastix to jest klej, na który się przykleja brody, zarosty, sztuczne brwi, wąsy.
I tego się nie da zmyć wodą.
Nie.
A jakimś spirytusem innym, technicznym, na przykład spirytusem salicylowym.
Szczerze powiem, że był kupiony, ponieważ zabrakło specjalistycznego.
Specjalistycznego, czyli, ale ten się absolutnie do tego, ale trochę się śmierdzi po tym, jeśli człowiek mówię, tak jakby człowiek się alkoholu napił.
Nadaje.
Ale można to potem lekkim zmyć i
<laughs> Dokładnie. I kremikiem posmarować, bo lekko szczypie.
no szczypie, no. Każdy, kto się pewnie jakimś mocniejszym procentowym alkoholem kiedyś oblał, to wie, że to szczypie. Mnie na szczęście nigdy brody ani wąsów nie doklejali, także ja to tylko nos miałam przyklejany i na spirytus odklejany.
A nos?
Śmierdziało strasznie. I klej śmierdział, i potem spirytus na nosie śmierdział. Także flaszka stoi. Co się z nią stanie potem, po zdjęciach, po zakończeniu całej sesji, nie wiem, nie wnikam.
Tego nie wie nikt.
Tego nie wie nikt.